Hello. I want to play a game.
Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony MrQuelux i to jest Czarny Piątek z Queluxem. I to jest gra Outlast. Dokładnie tak. I to jest pierwszy odcinek z tejże gry. Troszeczkę w nią pograłem, troszeczkę potestowałem, jak to by wyglądało, ile mam klatek, czy nie laguje, czy wszystko jest git i tak dalej, i tak dalej. Mam problemy trochę z kamerką, więc nie wiem, jak ja to obrobię szczerze. Muszę wam powiedzieć szczerze, że nagrywam to w całkowitym mroku, świeci się tylko monitor, Full HD, wszystko i tyle, nic więcej. Także nie wiem, jak to wyjdzie, przepraszam was z góry za jakość kamerki i w ogóle wszystko. Także cóż, zaczynamy nową grę. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak lagować jak ostatnio, bo dopiero testowałem jeszcze raz nagranie i tak mi coś troszkę lagowało.
Department of Agriculture Salazar.
Jedno ustawienie, ale tutaj wszystko było ok, zaraz sprawdzimy.
For livestock
Jeśli będzie, to z góry was przepraszam i zrobię takie mini, mini, mini cięcie.
seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville. Seems the Arapaho
FM 107,9.
infestation of box elder.
Tragedia. <laughs> Jedziemy, jak wiecie, do opuszczonego psychiatryka. Pewnie widzieliście już gdzieś gameplaye, ale wynikało z ankiety, że chcecie tą serię. Także chcieliście i macie. <laughs> Nie grałem w tą grę, widziałem kilka odcinków z gameplaya u Roya. Także wiem, czego mogę się troszeczkę spodziewać. Wiem, że może być hardkorowo, trudno i w ogóle, ale jak to wyjdzie na 100%, zaraz się okaże. Okej, dojechaliśmy. Zaciągamy ręczny, wyłączamy światła. Bierzemy tutaj akta. Okej. Tu. Możecie sobie przeczytać. Niestety nie ma wersji polskojęzycznej. Nie wiem, czy są napisy, czy nie ma. Ale raczej nie będę się zgłębiał nad tymi wszystkimi notatkami, bo tu wiem, że można zbierać te notatki i po prostu mam w dupie. Także cóż, myślę, że nie potrzeba mi tych notateczek. O. Press. Tak, legitymacja prasowa. Myślę, że nie będzie potrzeba w tym czymś. Mam stoper, mam wszystko. Wow, jakie fajne niebo.
Okej, widzę, że mi teraz nic się nie psuje, obraz, także możemy grać. Jest, wchodzimy. Może coś troszkę... Nie, nie, jest okej, jest okej. Okej. Z uwagi, że tu troszeczkę grałem początek, to wiem, gdzie iść. Tu mamy główne wejście do tego shitu, nie wejdziemy. Oczywiście, że nie. I inni szukali na lewo, a ja od razu idę na prawo, bo wiem, że z prawego jest dziura w płocie. Nie przeszedłem oczywiście <laughs> całej gry. Pograłem może z 10 minut, ledwo wszedłem do środka, już sobie nie chciałem smaczku robić, bo już zaczynało się robić ciekawie. Tutaj już drzwi są zamknięte i widać tu dziura w oknie, to że idziemy do okna. Także cóż, wchodzimy po drabinie. Mam nadzieję, że gameplay wam się spodoba i mam nadzieję, że ja nie będę srał jakoś w gacie przy nim. Nagrywam go o godzinie 22, także jest dosyć późno, jest ciemno. I gram na praktycznie maksymalnych ustawieniach słuchawek, bo jakbym grał na maksymalnych, to prawdopodobnie bym miał kisiel w gaciach od początku, nawet tak mam. Okej. Tu coś jeszcze jest? Chyba nie ma. Nic. Też mi się tak wydaje. Okej. Wyłączamy nasze wszystkie pierdoły. Jest tu coś do zebrania? What the fuck? Teraz znowu mnie wkurwił ten moment. Okej, i w tamtym momencie już tak naprawdę skończyłem, czyli jakie 10 minut? 4 minuty sobie pograłem, tylko że trochę bardziej nie ogarniałem. Także w tej chwili już nie wiem, co będzie się działo. Wiem, że eksplorować trzeba. I zbierać baterię do naszej kamery. Bo bez kamery będziemy mieć przesrane. Tak jak mówiłem, notatki, które tu mamy, walę. Raz wam pokażę, bo to dla mnie jest bez sensu, z uwagi na to, że będę ja tego będę go zjadł. Bateria? Dawaj baterię. Co się tu tłucze? Tu jest coś? Kap, kap. Okej. Można tu wejść. Wszystko można.
Jakiś zły pan, który chciałby nas zjeść prawdopodobnie. Albo coś innego zrobić niedobrego nam. No ale cóż. Hops. Jesteśmy. Dzień dobry. No i co, i wychodzimy stąd już, czy nie? Nie będę klął ani głośno się wydzierał, bo jest późno. Ja pierdolę. Skąd on się... Ej, jak on się tu wziął na początku? Gdzie on jest? Tam jest drugi, ale... What the f... Nie ruszysz się. A, ty nie masz głowy. Okej. Kolejny, który tam wisi. What the f... Bez głowy. What? Kurwa. <laughs>
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them. You have to hide.
Oszczędzajmy baterię.
You can unlock the main doors from security control.
Tam są drzwi. Okej, czyli mam zablokować drzwi w pokoiku ochrony.
You have to get the fuck out of this terrible place.
I wypieprzać mam z tego piekielnego miejsca. Główki. What the fuck. Czemu im się oczy tak świecą? Flaczki? Zły, duży, pieprzony pan. Rączka. Nie ma tu nic, dobra. No nic, idziemy. No, ja na pewno tam nie idę, więc pieprzę to.
Little pig.
Okej. Ciekawe, co się z nami stanie. Ja sobie popalę w tym czasie, żeby nie przeszkadzać w tej fabule.
And who are you, then? I see. Merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling.
Okej. Wstajemy. I New objective. Escape the asylum, access security control to unlock, coś tam, coś tam. Czyli otworzyć mam drzwi. Nie skacze na mnie. To dobrze. Zamknięte? Zamknięte. O, bateria. Będę tak włączał i wyłączał. Bo nie chcę sobie narobić przypału. Dobra. Ale co my mamy zrobić? Tu jest chyba pokój tych. Porozwalane kompy. Ale tu nic nie widać zbytnio. Co? A, pieprzę dzienniczek. Może tam? Też nic. Okej. On żyje. Siema, ale ma brzydki ryj. Jak Voldemort. Boże, co mu się z ryjem stało? I z nóżką, i z rączkami. Ej, no pokaż twarzyczkę. Ty też masz taką brzydką. Jakby ci ktoś nasrał na ryj. A ty nie masz palców, nie? Pokaż dłoń. Nie ma, patrzcie, zrosła mu się rączka cała, jak fajnie. A fajnie, że oni mnie w ogóle nie biją. Okej, da się to jakoś rozwalić? Nie, to trzeba... O właśnie. <laughs> Też tak myślałem. Wkurwia mnie te dźwięki. Dawaj kartę. Się ruszył walony. Telefon się nie da odebrać. Zresztą nie dzwoni, tylko ten. Sławka, że wyłączona, dobra. Czyli, dołem. Trzeba wrócić się do głównego tam podejścia.
O kurwa! Szybko maszujemy, maszujemy myszką. What the fuck? Co za debil. Pierw to siedzi spokojnie, a teraz co? Czego go nie mogę strepować? No. Strepowany pan zły. Boże, jakie to było chore. A to jest dopiero początek, coś mi się zdaje. <laughs> Troszeczkę. No i co? A bo ja nie wiem, gdzie iść teraz? Tu jest pozamykane, tu też. Stąd przyszliśmy. Coś tu jest. Tu jest zamknięty. W dół na razie pierdolę, nie idę. Tam jest krew. Idziemy tu. Kurwa. Nie. Za głośno mam, za głośno, za głośno. MrQuelux, ścisz to. Śmierdzi. Tu jest zamknięte chyba, nie? Nie ma panowie nic? Nic. Dobra, spierdalamy stąd jak najszybciej. Okej. Tutaj jest coś? Witness. Zdrajca, donosiciel? Nie wiem. Chyba tak, jakoś tak. Przetłumaczcie sobie. Co to moje stópki też dają? Taki ten? Jak pochodzę po krwi? Ciam, ciam. Nie. Ktoś tu chodził. A o. Krewcia. Pierw idę tu, może jakieś baterie znajdę. Dzienniczek ucznia. Ojoj, on ma skręcony kark. Dzienniczka ucznia nie bierzemy, po prostu mamy to w dupie zbieranie. Okej, tu jest zamknięte. Ktoś tam siedzi. Dobra. Zamykam. I siadajmy. What the fuck? Co tu się dzieje? Widzimy, mam dostęp do kamerek, ale tylko na boki. Okej, tam widzę... O, a tylko tutaj. O. Fuck. O, o. Ktoś tu idzie? Jak wiecie, musimy być cicho. Jaki gruby!
You were here, weren't you?
On wie, że tu jestem.
I'll find out yours.
Powiedział, że i tak mnie znajdzie. Pójdzie stąd czy nie? Bak pierdolne siekierą, kurwa. Dobra, idzie sobie. Poczekajmy jeszcze chwilę. Wywalił drzwi. O, poszedł w pizdu. Dobra, ja spierdalam stąd. Okej. Czemu to jest wszystko włączone? Co ja mam zrobić? Notice. I'm inside. Chuj, nie wiadomo. Notes, documents, to tu gówno. Ale z tego, co wynikało, muszę włączyć prąd, bo... O, laga miałem. Pierwszy lag. Włączyć prąd, a to jest jedyne zejście na dół i tu nie przejdziemy. Bez kółdeczka, ale i tak kliknęło się. Dobra. Dawaj dokumenty, jednak czasami warto. Documents. Tu jest to. Więc... Dobra. Idziemy. Z tego tu wynika, trzeba włączyć zasilanie. Tylko że tu jest ciemno. Mam 5 baterii. What the fuck? Co tu się dzieje? Co tu jest? Turn to two gas pumps and mine breaker to restart the generator. Czyli muszę dwie pompy włączyć i główne zasilanie. Fuck. Podejrzewam, że w tych pokoikach tam są trzy pokoiki. Czyli pewnie w dwóch są pompy, a w trzecim generator. Jest tu gdzieś się schować? Okej. Okej, nic nie widzę. Okej. Chowamy dupę. Słyszę, jak się dobija.
Idzie. On ma pałeczkę. O fuck. Nie widać nic. O, poszedł. Dobra. Wymienimy bateryjki. Zostały nam 4. 5. Okej. Fuck. Po cichu. Nie widział mnie. O, dobra, łóżko. Co, koniec? Nie szuka mnie? To fuck. Jak to możliwe? No dobra. W razie widzę, że tu jest chyba drugi generator. I teraz się chowamy. On tu na pewno przyjdzie. Stówę. I wypieprzy drzwi. Trochę głupio zrobiłem, że ich nie otworzyłem. Ale on by wiedział, że tu jestem. O, jest. Fuck. <laughs> Wali do drzwiczek. Dobra, nic, walić go. O, wchodzi. Idzie do pompci. O, o. Ło. Uff, nie znajdzie mnie. Frajer, frajer. Frajer pompa. Dobra, gdzie on będzie szedł?
Dobra, zmień baterię szybko. Nie wiem, gdzie on jest. Dobra. Nie widzi mnie. Kalama. Idź do pokoiku, idź. Walony. Poszedł na górę. My idziemy tu. Okej. On tu nie chodzi chyba. Bateria. Fuck. Zdaje mi się, że go słyszę. Nie, on sobie tam krąży, chyba. Okej, jeszcze tam nie byliśmy.
Coś tu jest? Bateria. Wymieńmy. Okej. Okej, dobra. Jest tu coś w ogóle? Tu nic. Zamknięte. Fuck, shit. Masakra. Okej. Co tu jest? Okej, to jest chyba ta ostatnia rzecz, której szukamy. Ale ja mam pomysł, bo on pewnie tu do nas przybiegnie z tego głównego korytarza, więc ja pobiegnę tam w dół, do wody. Pieprzę. Jest, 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 jest. To był mój plan. Poszedł, dobra, w pizdu. Póki on tam siedzi. Dobra. Włączajmy. Okej, spieprzamy, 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 spieprzamy. Działa światło, spieprzamy. Fuck, nie tędy, nie tędy. Tu. Tu, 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 tu. Tu. Okej. Okay. Ścieki. Okej. Także co my będziemy musieli zrobić w następnym odcinku? A, pewnie dostać się znowu tam do tej. No, no, no. Tutaj, tak. Tak? Nie tu. Tu nie. Gdzie? Tutaj. Tak? Tak. Dobra. Ale że już mamy 26 minut, także zakończę ten odcinek dzisiejszy, także mam nadzieję, że wam się podobał. Zaczyna być hardkorowo. Nie wiem, ile zniosę, zobaczymy. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Jeśli macie jakieś propozycje, nie tylko na piątki, bo ta długa seria może być, tak mi się zdaje. Także piszcie w komentarze. Coś tu się chyba spsuło. Tu jest, nikt nie idzie. O, tu też. Oj, chyba popsuli. Zwarcie pieprzło. No dobra, nic. Także dzięki wszystkim za to, że oglądaliście. Jeśli wam się podobało, dajcie łapeczkę w górę. Jeśli macie jakieś propozycje w inne dni, na przykład, to napiszcie komentarz.
Jaka by mogła to być seria, pod jaką serię dodatkową? Czy mogłaby być jakaś czarny wtorek, czarny poniedziałek, <laughs> happy, happy poniedziałek? Nie, naprawdę nie wiem. Także piszcie w komentarzach, piszcie ogólnie komentarze, czy podoba wam się ta gra. Jeśli tak, to oczywiście standardowo. <laughs> Hi, hi, hi. I dobra, dzięki i do zobaczenia.
Hello. I want to play a game.